To już 31 sierpnia 2020 roku. Co prawda jesteśmy w trakcie sesji w Londynie, podczas gdy Londyn ma tak zwany bank holiday. Ta płynność tutaj w ten ostatni dzień miesiąca niekoniecznie musi powalać, co ewentualnie mogłoby sprzyjać jakimś manipulacjom, chociaż na to się nie zanosi. My sobie spojrzymy na dolara australijskiego, z perspektywy wyższego horyzontu czasowego numer 1 i z perspektywy jutrzejszej decyzji australijskiego Banku Centralnego. I od razu to, co rzuca nam się w oczy. W notowaniach z dolarem amerykańskim wyjście górą powyżej ostatniego miejsca słabości sugeruje, że dalsze wzrosty na tej parze ewentualnie mogą mieć miejsce po cofnięciu. Skąd ewentualne cofnięcie miałoby wynikać? Z dokończenia biznesu, jeśli chodzi o górny swing na wykresie miesięcznym, z którym mamy do czynienia w chwili obecnej. Za chwilę sobie o tym więcej powiemy. Bardzo podobna sytuacja na Australijczyku z Kanadyjczykiem. Wyjście powyżej ostatniego miejsca słabości. Dokończenie biznesu, jeśli chodzi o swingi, w związku z czym retest 90, 50 czy 90 teoretycznie mógłby mieć miejsce. Kolejna para, na której Australijczyk wygląda bardzo dobrze, to kwestia Australijczyka z jenem. 2 miesiące prób, jeśli chodzi o wyjście powyżej 76, 50, 77, w dniu dzisiejszym 78. Ok, testujemy złamany swing. To jest dobre miejsce do tego, żeby cofnąć się, przetestować ostatnie miejsce słabości i ewentualnie zyskiwać w kierunku nawet 82,50. Bardzo istotna kwestia z perspektywy kupujących Australijczyka to oczywiście kwestia tak zwanej cierpliwości. Jesteśmy na tych trzech parach w bardzo ciekawych miejscach, tyle tylko, że jeśli będziemy mieli mocne zamknięcie miesiąca, być może początek września, na przykład po decyzji Australijskiego Banku Centralnego, przyniesie nam kwestię cofnięć, które mogą dopiero zostać wykorzystane w średnim czy długim terminie do zakupu Australijczyka. Jeśli ktoś myśli o sprzedaży Australijczyka z perspektywy średniego czy długiego terminu, no to warto oczywiście zwrócić uwagę na euro Australijczyka. Tutaj testujemy potencjalne miejsce pro-popytowe, biorąc pod uwagę bardzo mocny wzrost, z którym mieliśmy do czynienia.
Podobnie sytuacja przeciwko Australijczykowi wygląda z perspektywy notowań z sąsiadem, z Nowozelandczykiem. Przetestowany okrągły poziom 1,10 i odrzucenie. Reagujemy ponownie w ramach cen, gdzie wcześniej widzieliśmy rynkową reakcję. Jeśli chodzi o wcześniej wspomnianego Australijczyka z dolarem amerykańskim, z Kanadyjczykiem, z jenem japońskim, bardzo podobna sytuacja mogłaby mieć miejsce na Australijczyku z frankiem. Tyle tylko, że tutaj to ostatnie miejsce słabości w dalszym ciągu działa jak podaż. Ok, popatrzmy sobie z perspektywy każdej pary indywidualnie. Australijczyk z dolarem amerykańskim z perspektywy wykresu miesięcznego, próba dokończenia biznesu w zależności od tego, gdzie zakończymy dzień, być może odrobina górnego swingu i być może lekkie cofnięcie. Gdzie to cofnięcie mogłoby nas przynieść? Zobaczcie na świecę z sierpnia i zobaczcie na świecę z czerwca. Zamknięta luka. Być może kwestia maksów z lipca będzie swojego rodzaju podstawą pod ewentualne longi. W tym wypadku mówimy o okolicach zbliżonych do 7,220. Jeśli schodzilibyśmy niżej, no to tutaj do gry wchodzi ostatnie miejsce słabości, o którym sobie mówiliśmy. W związku z czym jest to wykres <clears throat> miesięczny. Tutaj z tej perspektywy moglibyśmy sobie wziąć połowę tego poziomu. Co to jest połowa? Połowa to jest między innymi maks z tego cofnięcia, z którym mieliśmy do czynienia przed złamaniem. W tym wypadku mówimy o listopadzie 2019. Jeśli to by wchodziło w grę, to kolejny popyt pod 72, gdybyśmy zeszli 40, to minima, z którym mieliśmy do czynienia w lipcu. Mówimy o okolicach poziomów pod psychologiczną 70, czyli moglibyśmy zobaczyć ewentualnie dolny cień. Z perspektywy sprzedających na ten moment, jeśli spojrzymy na miejsce, w którym jesteśmy, jeśli spojrzymy na rynkowe reakcje na tym poziomie, to jeśli gdzieś niedźwiedzie miały się przegrupować, zebrać kasę i spróbować doprowadzić do odrzucenia w końcówce miesiąca, to tu i teraz. Zejdźmy sobie na wykres dzienny. Jeśli tu i teraz, co by się musiało wydarzyć? Z perspektywy wykresu dziennego musielibyśmy dokonać zamknięcia pod wspomnianym wcześniej z miesięcznego 72,40. O czym mówimy? Mówimy o pokonaniu w dniu dzisiejszym za jednym zamachem minimów, jeśli chodzi o piątek, i minimów, jeśli chodzi o czwartek. Do wykonania jak najbardziej. Jaka jest moja wiara w to? A, może ze 20%. 72,40 do obserwacji w ramach decyzji Australijskiego Banku Centralnego i w przypadku ewentualnych longów, jeśli chodzi o Australijczyka z dolarem amerykańskim, jeśli zamknięcie miesiąca będzie powyżej tych poziomów. Kolejną parą, na którą zwrócimy sobie uwagę, jest euro-australijczyk. W tym wypadku będziemy szukali rozwiązań dla krótkich pozycji, jeśli chodzi o Australijczyka, czyli odwracając sytuację, dla długich pozycji, jeśli chodzi o kwestie związane z euro. Jesteśmy w miejscu, z którego startowaliśmy. Bardzo podobnie wygląda sytuacja z lewej strony wykresu. Czy tym razem, również jak tutaj, dojdzie do złamania i osiągnięcia niższych poziomów na euro-australijczyku? Zobaczymy. Sprawdźmy sobie wykres dzienny. Z perspektywy wykresu dziennego testujemy bardzo istotne poziomy, o których kilkukrotnie sobie rozmawialiśmy. Na ten moment obowiązuje tak zwany over-under i longi w okolicach 61 albo po ewentualnym poszukaniu stop lossów i utrzymaniu okrągłego poziomu 1,60. Jakby to mogło wyglądać z perspektywy wykresu dziennego? Ano, dolny cień, a później już tylko wyższe poziomy. Euro-Australijczyk, próba poszukania longów w okolicach 1,60. A co z shortami i kiedy ewentualnie zacząć obserwować poziomy, jakie poziomy obserwować z perspektywy krótkich? Wyraźnie widać 66,50 nie testowane. 1,60 w okolicach tych poziomów próba poszukania longów, 66,50, stop lossy w kierunku 68 jako strefa propodażowa w przypadku euro-australijczyka. Australijczyk z Kanadyjczykiem. Bardzo podobna sytuacja jak Australijczyk z dolarem amerykańskim. Wyjście powyżej ostatniego miejsca słabości, zwłaszcza że ostatnie miejsce słabości to perfekcyjnie utworzony tak zwany over-under, w tym wypadku w okolicach 82 poziomu. Teraz wyjście powyżej ostatniego miejsca słabości bez tak zwanego retestu. Dokończenie biznesu, jeśli chodzi o górny swing w okolicach 98.
Górny cień w lipcu. Czy podobną sytuację będziemy obserwowali, jeśli chodzi o kwestie związane z sierpniem? Jest szansa na wybudowanie górnego cienia. W związku z czym longi, ale tylko i wyłącznie w ramach retestu, <clears throat> przepraszam, okolic 91 czy nawet całego poziomu 90. To będzie psychologiczny retest i ewentualnie zejście w tym kierunku, w tę strefę mogłoby sugerować longi na tej parze. Biorąc pod uwagę górny swing i dokończenie biznesu, biorąc pod uwagę połamane poziomy, biorąc pod uwagę, jak reagowaliśmy wcześniej na tych poziomach, okolice 97, 97,50 jako próba podejścia pod krótkie pozycje na Australijczyku z Kanadyjczykiem. Australijczyk z frankiem szwajcarskim, no tutaj walczymy z podażą. Moi drodzy, tutaj walczymy z podażą i tutaj kwestie związane z okolicami 68,50 jako próba podejścia pod krótkie pozycje. W co celujemy? Oczami wyobraźni okolice 55 na ten moment. Oczywiście wyjście i zamknięcie powyżej 0,70 doprowadzi do tego, że akcja wzrost, retest, kontynuacja teoretycznie będzie mogła mieć miejsce. 77 mogłoby wtedy być na radarze kupujących. Australijczyk z Nowozelandczykiem. Odrzucenie 1,10 na ten moment. Pytanie, czy utrzymamy okolice 1,0850. Jest to poziom, na którym wcześniej bardzo często rynek reagował, żeby tylko przytoczyć kilka przykładów. Jeśli dojdzie do zamknięcia pod 1,10, a być może nawet pod 1,0880, otworzy się szansa, i tu muszę powiększyć wykres, na retest poziomów związanych, <clears throat> przepraszam, z ostatnim miejscem słabości. Zobaczcie na ten cień, na ten cień i na ten cień. Te trzy cienie. Lipiec, czerwiec, maj. W ani jednym przypadku nie przetestowaliśmy maksów związanych z ostatnim miejscem słabości. W tym wypadku mówimy o okolicach 1,05. Czy górny cień tutaj będzie okazją do tego, żeby przetestować 1,05? Zobaczymy, zwłaszcza że Bronimy górnego swingu. Bronimy górnego swingu. Jeśli ruch do spodu w takim wymiarze, 1,5 jak najbardziej w zasięgu sprzedających. Na koniec Australijczyk z jenem. <clears throat> Przepraszam. Tutaj bardzo, ale to bardzo konserwatywne podejście z perspektywy świecy, którą w tym miesiącu próbujemy wybudować. Czy rynek dokona zamknięcia powyżej 76,50, 130 pipsów, niecałe 24 godziny, prawie 2%. Czy jest w stanie niedźwiedziom coś pomóc? Jeśli nie, w przyszłym miesiącu 76,50 pierwszym miejscem, jeśli chodzi o popyt, i okolice zbliżone do 80, jeśli chodzi o pierwszą podaż, a tak naprawdę okolice 83,50 jako finałowy cel. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.